Cześć, witam serdecznie, Jacek Świat, Orma T V. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wrócimy do tematu periodyzacji. Z tego właśnie względu, że w zeszłym tygodniu, w weekend skończyłem szkolenie, szkolenie z przygotowania motorycznego, na którym jeden z kursantów zapytał mnie, co ja sądzę, albo jaka jest moja opinia na temat periodyzacji, w której jakby określa się tak zwaną periodyzację blokową, liniową, liniową odwróconą. I tutaj jakby chodziło w tym całej informacji od tego kursanta, że mm, periodyzacja określała pewną strategię treningową. Inaczej mówiąc, na przykład w tej przez niego przytoczonej, znalezionej w jakiejś literaturze periodyzacji było opisane, że na przykład periodyzacja blokowa to jest sytuacja, w którym rozwijamy w danym jakimś bloku jedną cechę. Periodyzacja liniowa, no to wiadomo, różne cechy liniowo. Liniowo odwrócona, że y, zaczynamy od y, intensywnie, o, znaczy w tym pierwszym okresie jakby bardzo intensywnie akcentujemy cechy, potem trochę zmniejszamy. Słuchajcie, i ja spotkałem się z takimi nazwami, aczkolwiek jestem bardzo daleki od tego, aby takie elementy nazywać periodyzacją. I uważam, że jeśli gdzieś w literaturze znajdziecie tego typu opisy, to one nie są periodyzacją. To jest nic innego jak strategia treningowa. I jestem za tym, żeby właśnie nie mylić strategii treningowej z periodyzacją, ponieważ to bardzo mocno zaciemnia i utrudnia rozumienie całej periodyzacji. Periodyzacja tak naprawdę z perspektywy praktyki, jak i, jak i teorii treningu jest niczym innym jak podziała, podziel, podzieleniem okresu treningowego na periody, czyli na okresy. I dlatego wyróżniamy tak zwany makrocykl, czyli ten najdłuższy cykl do naszego, można powiedzieć, ważnego startu. Następnie ten makrocykl dzielimy na mezocykle, czyli mniejsze cykle, w których realizujemy określone zadania. No i oczywiście mikrocykle, czyli te najmniejsze jednostki realizacji celów, ale tych celów w obrębie mezocyklu, tak? Czyli można powiedzieć, przyjmując mezocykl półroczny, przepraszam, przyjmując makrocykl półroczny, możemy go podzielić na przykład na trzy dwumiesięczne mezocykle i w tych, mezocy-, w tych dwumiesięcznych mezocyklach mikrocyklem będzie każdy tydzień. Oczywiście ten tydzień może mieć różne zmiany. Słuchajcie, tak jest najbardziej prawidłowo. Inaczej mówiąc, periodyzacja jest podzieleniem okresu, czy procesu treningowego na okresy i ten podział, on z jednej strony może być dowolny, ponieważ my możemy sobie ten podział sami ustalić, ale, aby go, aby, ale ta dowolność musi uwzględniać sensowność realizacji danego bodźca. Czyli jak wiecie o tym, jak już nieraz o tym mówiłem na filmach, że każdy bodziec treningowy wymaga odpowiedniego czasu adaptacji, czyli organizm zaczyna na niego reagować, następnie ta reakcja jest bardzo wysoka, czyli to mamy ten etap najsilniejszej progresji, no i potem jest etap deadaptacji lub adaptacji negatywnej, czyli organizm przyzwyczajony tak mocno do tego bodźca i tak często już go powtarzający, czyli tak wielokrotnie powtarzany, sprawia, że organizm przestaje na niego reagować. I w tym momencie należy zaprzestać temu bodź-, zakończyć ten bodziec i wejść w kolejny cykl, gdzie będzie, jak zacho-, gdzie będzie zastosowana zmienność. I jakby to decyduje, że w praktyce makrocykl, jako ten długi okres, jest podzielony na mezocykle, które średnio mają między sześć a dwanaście tygodni. W przypadku, kiedy są dłuższe, to wymagają tego, aby ten mikrocykl wewnątrz tego mezocyklu miał na przykład typu A B, czyli tydzień A, tydzień B, bądź wprowadzenia pewnych faz. Faza to jest coś takiego, że realizujemy te same cechy motoryczne, natomiast, jest w, natomiast w pewnym momencie jedna faza od drugiej różni się drobną zmianą, zmianą, która nie jest całkowitą zmianą bodźca, jest tylko drobną zmianą, ale dzięki której zachowuje się sensytywność na trening. I w takim przypadku ten mezocykl może być dłuższy, ale też sądzę, że szesnaście tygodni to już jest takim granicznym czasem. Z tego też względu, że jak mamy szesnaście tygodni, no to można to łatwo podzielić na dwa mezocykle po osiem. Zatem czas mezocyklu, czas trwania mezocyklu jest uzależniony od, <clears throat> od właśnie tej reakcji na bodziec i średnio jest to, jak już powiedziałem, osiem do dwunastu tygodni. Następnie cały, i w takim okre-, i w takim, jakby w takim, na takim mezocykle dzielimy nasz makrocykl. Czyli nasz makrocykl to jest okres, to jest ten cały czas, gdzie pracujemy nad naszym zawodnikiem, gdzie mamy od punktu zero do punktu, powiedzmy, gdzie on ma mieć tą największą dyspozycję, czyli to może być pół sezonu, sezon. Następnie to dzielimy na mezocykle, których długość, jak już powiedziałem, średnio sześć do dwunastu tygodni. Następnie, jeśli wypada nam jakiś dziwny mezocykl, że na przykład nam brakuje trzech tygodni albo on jest za długi, no to wtedy zastanawiamy się, czy nie lepiej go podzielić na na przykład ten dłuższy na dwa krótsze, czy na przykład jeśli się nie da, bo jakoś wychodzi na przykład tam dziewięć tygodni i uważamy, że na tą daną cechę to jest za dużo, no to my na przykład możemy podzielić na fazę pierwszą jakichś tam bardziej podstawowych bodźców, na przykład trzytygodniową, no i fazę na przykład czterotygodniową kierunkową, gdzie te bodźce są, bazują na tych pierwszych, ale są troszeczkę zmodyfikowane. Słuchajcie, i tak wygląda periodyzacja, czyli to jest podział na takie okresy. Oczywiście w obrębie każdego z tych cykli my ustalamy, jakie bodźce realizujemy, jakie cele motoryczne. Wiadomo, że zasada jest taka, że bazujemy od celi, od tych cech podstawowych przez kierunkowe do tych najbardziej specjalistycznych. Wiadomo, że się tylko zmieniają proporcje między cechami. Ale wybór tych cech, czyli na przykład czy robimy tą, załóżmy, chcemy kształtować szybkość i mamy, wiemy, że ten zawodnik nam potrzebuje przede wszystkim złapać wytrzymałości szybkościowej, aby był w stanie tą daną czynność powtarzać, oraz siły, żeby z kolei ona wpłynęła na tę szybkość ruchu. Do tego jeszcze element techniczny koordynacji, czyli tą pracę nad tym barierą szybkości. I wtedy sami ustalamy, wiemy, że mamy, mamy ten cel do osiągnięcia, wiemy, że ten wzorzec mistrza w tej dyscyplinie, w tej szybkości jest taki i mamy naszego zawodnika, który ma jakieś cechy. I my teraz jako specjaliści ustalamy, ile czasu poświęcamy na tą cechę podstawową, czyli na przykład typową siłę, typową wytrzymałość, yy, można powiedzieć, średniego i krótkiego czasu. Później te bardziej kierunkowe, czyli że tą, do tej siły dołączamy już jakieś ruchy kierunkowe, plus wytrzymałość robimy na przykład już typowo z tego okresu krótkiego, czyli wytrzymałość szybkościową. I wreszcie w trzecim cyklu robimy stricte ruchy, które imitują bądź przełamują tą barierę szybkości, czyli jakby tą szybkość jakby transformujemy to, cośmy wypracowali. I to przyjęcie tej strategii jest, czy, czy tego, jakie cechy w jakim cyklu, jest po prostu strategią treningową. I ona musi też mieć, czy ona też musi być zależna od pewnych cech budowy, czy, czy cech jakby kształtowania danej cechy motorycznej. Wiadomo, że na szybkość musimy mieć tam powiedzmy nie mniej niż trzy cztery tygodnie, że dwutygodniowy okres można tylko zostawić na transformację, że z kolei siła wymaga trochę dłuższego czasu. Czyli zobaczcie, powiedziałem, że w periodyzacji chodzi o to, aby ten makrocykl podzielić na sensowne mezocykle, następnie do tych mezocykli dopisać najważniejsze cechy czy cele motoryczne. I teraz cele motoryczne są zależne od dyscypliny i od zawodnika i od czasu, jaki potrzebujemy. Więc to w pewnym sensie jest, jest tu pewna dowolność, ale ona musi być metodycznie prawidłowa. Czyli nie ma sensu robić tak, że w jednym tygodniu robimy, ach, to zrobimy tylko siłę, w drugim tylko szybkość, mamy wszystko, w trzecim, czwartym, piątym transformacji. To się nie sprawdza, to, to tak nie działa, bo organizm potrzebuje tej powtarzalności, bodźca potrzebuje tej regularności. No takie są prawidłowości fizjologiczno-biologiczne. Z tego właśnie względu nie bójcie się periodyzacji, ale podchodźcie do niej sensownie. Nie czytajcie, czy nie, nie może inaczej, źle powiedziałem, nie czytajcie, ale nie, nie zastanawiajcie się, że to ma być blokowa, liniowa, bo to są już konkretne strategie treningowe i tego nie można mylić. Periodyzacja to jest po prostu sensowny podział całego, cyk- całego cyklu na mniejsze cykle, następnie do zastanowienia się nad głównymi celami tych mniejszych cykli, aby na koniec uzyskać to, co chcemy. Następnie do tego dopisanie odpowiednich treningów, metod treningowych, czyli zaplanowanie tych mikrocykli realizujących te cele mezocykli. I na tym to polega. I teraz, czy wy przyjmiecie mechanizm budowy cechy od początku, że robicie jedną cechę bądź od razu wszystkie, bo, bo tak ustalacie, to jest nic innego, jak już powiedziałem, strategia treningowa. I strategie treningowe są, mogą być różne i tak samo różne strategie doprowadzą Was do sukcesu. I powtarzam to bardzo często moim zawodnikom, że dróg do sukcesu jest wiele. Tylko każda z tych dróg musi być metodycznie, fizjologicznie, musi być prawidłowa. Czyli jeśli zaczniecie na przykład, że więcej cech na początek, a potem tylko tą jakąś jedną, nie wiem, wiodącą u zawodnika bądź ważną w dyscyplinie, to też będzie dobre. Jak na przykład zrobienie na początek cech wiodących, a potem transformowanie wszystkich w jedno. To są wszystko strategie treningowe. Więc słuchajcie, nie mylcie tego i wiesz, ten moje nagranie ma taki cel, że właśnie wprowadzanie takich błędnych jakichś yy, mylenia strategii treningowej z periodyzacją jakby z-, zaciemnia rolę periodyzacji, bardzo mocno ją utrudnia, powoduje, że my jesteśmy, Boże, jaka ta jest ta, jaka, jaką my musimy przyjąć periodyzację, czy blokową, czy taką. To jest moim zdaniem utrudnienie, ponieważ periodyzację trzeba zrobić na początek, następnie trzeba się zastanowić, jakie cechy musimy rozwijać, jak, ile na to czasu poświęcić, zrobić do tego mikrocykle i trenować.
Także jeszcze raz namawiam o tym, żeby podchodzić do pewnych rzeczy sensownie, starać się te, i, i jeśli jesteście w stanie i umiecie, to jak najbardziej też upraszczać, ponieważ proste, ale zrobione metodycznie prawidłowo, prawdopodobnie da Wam ten mierzalny wynik. Im coś jest bardzo utrudnione, to też pamiętajcie o tym, że powstaje trudność z realizacją, że trzeba też przyjąć pod uwagę, że zawodnik może niektórych ćwiczeń nie być w stanie zrobić, bądź czas wykonania y, będzie bardzo długi, bądź z innych powodów ta złożoność cyklu spowoduje, że na przykład, nie wiem, no, wypadnie Wam tydzień na chorobę, no i zawodnik w tym momencie le, cały ten cykl, czy tam ten Wasz plan le, legnie w gruzach. Także upraszczamy, stosując zasadę prawidłowego metodycznego podziału i periodyzacja jest podziałem na cykle i nie mylmy periodyzacji ze strategią treningową. Słuchajcie, bardzo dziękuję za czas. Trochę się rozgadałem na temat periodyzacji. Oczywiście zapraszam Was na moje filmy, można powiedzieć, typowo szkoleniowe, gdzie jeszcze dokładnie omawiamy periodyzację, wszystkie szczegóły cech i tak dalej. Zapraszam Was również do kontaktu ze mną, czy na moje strony internetowe, czy na kursy przygotowania motorycznego. Wszystkie daty będą za niedługo pojawią się na stronie, bądź tam już są. Także zapraszam, odwiedzajcie. Dziękuję za czas, pozdrawiam, Jacek Świat, cześć.